Jo, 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 jestem na Maciek zero trzy pięć, dzisiaj gramy Brawl Starsa. Kolejny raz, teraz już się zastanowiłem, o której godzinie będą filmy. Filmy będą się pojawiać o godzinie szesnastej albo o siedemnastej, nawet o dwudziestej może. Zobaczymy, kto gra. Moja koleżanka z klasy, Miziaki. Berenika Magejla! Ja, ale jej zazdroszczę, naprawdę. Może jak, no co będzie za szósty jest. Mm. Jakie są w ogóle nowe misje? Zobaczymy. Pokonaj dwunastu przeciwników na zadaniu. Nie. Um.
We can do this!
We can do this! <laughs> Wezmę sobie... Albo sobie wezmę na ośmiobitowca na, na walkę z bossem. Trudny. Poziom trudny. Ale pewnie i tak dużo... Oj, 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 dostałem dwa razy po tysiąc dwieście. Dobrze, oj, oj, oj. Jak dam ten film, to będzie mój już ósmy film. Oj, oj, oj. Dobrze. Nie dostałem. Bardzo bolało. Ale ult na niego poleciał. No chodź, chodź men. Chodź bocie. A. No dobra, nie tego odgonił, chodź. Ale wbiegł prawie na nią. No chodź. Nie wiem, gdzie dać w ogóle tego. O, tutaj się do mnie. Dobra, w ogóle nic nie dostałem. Dobra, uciekam. Dostałem sto, tysiąc dwieście. Słabo. No nie chciałbym dostawać od takiego bossa. Ja sobie najlepiej ucieknę i się będę kampił, albo będę zabijał bossa. Bez sensu. <laughs> O, tu idzie bocik, taki. Nie trafi mnie. Dobra, trochę lagi, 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 lagi. Trochę mi laguje. Tak, lagi. Internet. Lawa, internet, ty głupi. Muszę poczekać. <laughs> Aha, bo ja nie mam ten, ten internet właściwy. Aha! Dobra, bot ma już pięćdziesiąt osiem procent, więc to jest jego połówka życia. Dobra, nie trafił mnie. Ha! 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 O nie, trafił mnie ponad trzy razy. Niedobrze. Dawaj misiek na niego! Dawaj, nie za... Ja. Zabił miśka. A nie jestem. Hmm? A, jestem za wolny. No nie, wiedziałem. Graj! I ja nie mogę, ja się bałem, że on nie będzie grał, nie? A ja chcę to zaliczyć. Dobra, jest. Wygrywamy to. Ty, Leon. No chodź, no chodź. O nie. Nie wierzę. Nie wierzę, to jest przezabawne. Dobra, ty, Kokol, teraz wiesz. Na łeb. Nie, dostałem. Sorry, Colt, że ja ciebie samego zostawiłem, <laughs> ale to było zabawne. <laughs> Naprawdę. <laughs> Jak, jak, jak ktoś potwierdzi, to zostawię łapkę w górę. Bierzcie mnie. Nie. Zostaw mnie. No. Bot ma tylko trzydzieści sześć trzydzieści sześć procent. No. Najgorsze, że ten boss mnie będzie teraz atakował. Jak on przybiegnie, to ja będę miał... No nie, no nie gin! No dobra! Ja nie mogę, nie wierzę. Boss jest tutaj. Dobra, są.
No nie, te czerwone już są. To kurde najgłupsze. Dobra, tu trzeba mieć skupienie. No, o, okej, dobra. Ja mam przekichane. No szybciej się respawn ktoś. Niech się ktoś respawni. Nie no, jak te boty mnie zabiją zaraz. A wy gracie w to czy nie? Daj... Czy... A ja mam pytanie, czy wy gracie w Brawl Starsa czy nie? Ja mam pytanie, czy wy gracie w Brawl Starsa czy nie? Bo jestem ciekawy, jak, jak, ktoś, jak ktoś gra w Brawl Starsa, to fajnie. I zostawię pod tym filmem, znaczy pod tym film, pod tym filmikiem łapkę w górę i subika. Tak by było najlepiej, bo, za, bo na dziesięć subskrypcji pokazuję moją twarz. Uje, tak. Więc szybko zostawiacie te suby i... No nie, no naprawdę. Nie. <laughs> Dobra, ja go zabiłem. <laughs> Dobra, ja go zabiłem. Dobra. Dobra, jesteś Poltrusek. sześćdziesiąt trzy. Po ile ja walę tak naprawdę? Dobra, gin. Pięknie. Dobra, jeszcze jeden hit. Już są złote, nie? Nie wiem, czy chyba są zielone. Internet! Internet głupi. Ja nienawidzę lagów, nienawidzę. Czy mi ktoś pomoże? No i zginąłem. No. Kurde, jak chciałbym wygrać to i, zdo i zdobyć ponad już chyba szósty poziom. No, szósty poziom i proszę, niech mi się trafi Gale.
No chodź, mordo, no chodź, mordko, na bitkę. No chodź, mordeczko kochana. Kurde, ale teraz jestem przy połowie. Ja nie wierzę, nie, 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 nie. Dobrze, gościu, że ty mnie nie zabiłeś, nie? Nie! Ale mnie zabił, weź ulta! Weź ulta na bossa, dawaj. Niepotrzebne ci to było. Odsuń się! No. No chodź tu, mordko. No chodź, no dawaj, no zrób mi jakąś krzywdę, to zobaczysz. No dawaj, no dawaj. No i wygrano, no i dziękuję. Ile żetonów? Ta! sto dwadzieścia, no i dziękuję. To będzie? Nic nie będzie. <laughs> Zobaczymy, co M K. Mm. Klub. Nie klub. Tro, tro, przegonił ninja. O. <laughs> Znajomi, muszę wyjść. Klopsy w sosie. Miziaki. Ale Berama Gale jej wydropił ja, ale jej zazdroszczę, naprawdę. Zazdroszczę jej. Prawie mam sześćset wygranych na dół. A niestety nie ma Gale'a. No to kończymy na dziś. Pa! I, I właśnie, jeszcze mam jedno przypomnienie. Zostawiajcie łapki w górę pod tym filmikiem. Jak zostawicie, to będę zadowolony. To pa.